Cześć, siemanko, dzisiaj robimy inkubator. Jak widzicie, mam taki pojemnik, bo moje patyczaki złożyły jaja. Tutaj mam jaja patyczaków. One są inne niż jaja tam różnych, ale robimy inkubator ogólnie dla nich, dla tych jaj. Więc tak, najpierw wkładamy chustkę. Później bierzemy sobie wodę, którą spsikujemy ten papier. Nie możemy oczywiście za mocno spsikać tego papieru. Jak spsikamy ten papier, to najważniejsze jest to, by nie wkładać tam jakichś tych jajek twoich, nie wkładaj tam, bo mogą ci zgnić. Dlatego, żeby była jakaś podstawka, ja mam akurat buteleczkę, to mam tutaj na przykład zrobioną dziurkę już. Jak próbuję się wbić w tą dziurkę, jak jestem wbity w tą dziurkę, to tnę tą butelkę, trochę trudno mi idzie. Jak potnę tą butelkę, to jak mamy tą butelkę, to nie wkładamy jej tak, tylko ją wkładamy tą stroną. Jak ją tak włożymy tutaj, to żeby ona się trzymało, to ją tak dobiję trochę. Tutaj tak to wygląda ogólnie. Jak chcecie, można trochę jeszcze psiknąć gdzieś tam, ale ja tam nie psikam. Potem, jak już to mamy zrobione, to biorę pokrywkę i zaznaczę sobie, ile ta długość ma tej siatki. Dobra, gdzieś tutaj mam tutaj taką dziurkę. Zrobię obojętną. No dobra, okej, to wycinamy. Zobaczę sobie, czy dobrze wycinam i na ile to będzie równości. Jeszcze muszę trochę muszę do dołu dojechać i będzie już dobrze chyba. Tu oczywiście sobie zaznaczyłem kółkiem, tak to jakoś wygląda, bo nie chcę zrobić jakoś tego źle. Kurczę, trudno to idzie. Jak teraz to potnę trochę. Zobaczę ile teraz, czy to zrobię perfekcyjnie. Dotąd muszę dociąć. No bo nie chciałbym mieć tego źle zrobione to. Bo jak wiecie, jak to będzie źle zrobione, no to może nam coś nie wyjść z tymi jajami. Oczywiście chcemy, żeby jaja były. Oczywiście mam 5 patyczaków i żeby było tutaj widać, to mam o tak o zrobione to. Teraz biorę tą siatkę. No i jak mam tą siatkę, to biorę też klej. Klej oczywiście będzie trudno albo i nie.
Dobra, no to robimy to trochę dalej. Rozsmarowywujemy ten klej oczywiście palcem, bo nie mam czym innym. Jak rozsmarujecie ten klej już, to naklejacie sobie siateczkę, ja później sobie jeszcze dokleję ten koniec, bo mi trochę nie wyszło jak z tym doklejaniem. Bo to nierówno mi tu wyszło, bo tutaj nie mam jak dać kleju. No dobra, no to jak mamy to zrobione, to ja trochę tutaj utnę, bo tu mi wychodzi poza koniec, a nie, tego nie chcemy. Tak jak to wysycha, to może mogę Wam pokazać, jak to będzie wyglądało z tymi jajami. Tu mamy jaja, oczywiście. Jak mamy te jajka, to ja sobie wyciągnę ten oto tutaj sobie wyciągnę to i wsypię te jajeczka tu. Jak już wszystko wsypaliśmy, no to wkładamy razem z tymi jajami do środka tą pokryweczkę. Dociskamy, można psiknąć, ja sobie psiknę po ściance. Jak już mamy spsikane po ściance, to po prostu czekamy, kiedy nam wyschnie to, więc dajemy na chwilę pauzę i dokończymy później, jak będzie wyschnięte. Więc pa. Dobra, jesteśmy już po krótkiej przerwie i jak ta krótka przerwa minęła, to naklejamy sobie kawałek, który sobie przygotowywałem przed zaczęciem. Jest trochę trudno go przykleić, bo się mi gdzieś tam nie chce skleić. Kurczę. Muszę na chwilę sobie to tak jakby skleić, więc to może chwilę potrwać, bo mi nie chce tak jakby to się razem skleić. I też by się tu przydało. Dobra, musimy dać na chwilę pauzę, bo nam... No dobra, musiałem to zrobić, więc jak mamy to zrobione, no to Wam pokażę drugi raz jajka i cały inkubator. To już jest taki cały zrobiony inkubator, obojętnie jakie pudełeczko. Ja zrobiłem w takim pudełku, wy możecie w innym. Jajka oczywiście zawsze nie możecie ich ruszać, bo jak widzicie, mogą wam wypaść, a nie chcecie, żeby wam wypadły, bo jak łapiecie, to mogą się rozbić. Więc <clears throat> jak mamy już siatkę, no to zakładamy po prostu ją na cały inkubator i reszta inkubatora już wygląda tak. Mamy tutaj górę, tu boki oczywiście. No i więc kończymy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i pamiętajcie o zostawieniu komentarza. To pa!